Janów znany jest ze stadniny koni w Janowie, koni arabskich, najpiękniejszych można powiedzieć na świecie, ale nie wiemy, że jest tutaj na przykład tyle pięknych dworów, tyle pięknych miejsc, gdzie warto przyjechać, odpocząć. No i właśnie ten wyścig ma na celu wypromowanie, pokazanie tych miejsc, a również przy okazji spełniamy taki cel charytatywny, wyścig o pomoc. Myślę, że połączenie tych wszystkich idei no, przyciąga ludzi, robi to, że jest tak duże zainteresowanie. Jest to pierwszy wyścig, już jest duże zainteresowanie. Myślę, że będziemy go kontynuowali.
Kiedyś uprawiałem intensywnie kolarstwo i wróciłem do tego, co lubię najlepiej. No i po prostu lubię to.
Zadzwoniłam praktycznie w ostatniej chwili. Pani przez telefon poinformowała, że to jest cel charytatywny na dzieci chore na cukrzycę z okolicznej wioski. I jak najbardziej przyjechałam i zamierzam zająć dobrą pozycję.
No, inicjatywa wyszła w tamtym roku i poprosiliśmy pana Czesława Langa, czy nam pomoże, bo nazwisko pana Langa jest znane na całą Polskę, kraj i Europę i świat nawet. I dzięki panu Czesławowi udało nam się w tamtym roku ponad 100 osób tutaj, mimo brzydkiej pogody, wzięło udział w rajdzie rowerowym. W tym roku pogoda nam, jak widać, dopisuje i Udało się nam dosyć dużo osób z całej Polski ściągnąć tutaj na ten wyścig. Te tereny są mało znane w Polsce jeszcze. Wszyscy mówią tylko Mazury, Zakopane, a tutaj Podlasie jest takie trochę i Lubelszczyzna zaniedbana w Polsce i staramy się te regiony, tutaj taka była też idea stowarzyszenia, żeby rozszerzyć tutaj, pokazać walory tej ziemi.
58, prawie 60 km. Tą trasę znam, jeżdżę na niej praktycznie codziennie. Z naszą grupą bialską trenujemy tutaj w tych terenach, także wiedziałem, czego się spodziewać, wiedziałem, jaka będzie nawierzchnia. Nie było to dla mnie żadnym zaskoczeniem. Tak sobie ułożyłem w głowie ten wyścig tak, jak się konkretnie ułożył. Postanowiłem trzymać się czołówki, czołówka odjechała. Dalej współpraca między trzema osobami, naprawdę wyrównany poziom. Wszystko zdecydowało się na samym finiszu, także super. Na pewno dla amatorów to są trudne podjazdy i ciężko utrzymać koło, ale jeżeli ktoś troszeczkę trenuje, to można powiedzieć, to są hopki tak zwane, które się pokonuje z prędkością, na prędkości. Wcześniej trzeba się rozpędzić, żeby taką hopkę szybciutko przeskoczyć. Super, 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 super. W Białej Podlaskiej i w okolicach powinno być coraz więcej tego. Coraz więcej w ogóle imprez nastawionych na indywidualny sport. Nie tylko sporty zespołowe, ale przede wszystkim sporty indywidualne. Naprawdę to jest super.
Bardzo fajnie, bardzo fajna trasa, troszeczkę wyboista, ale udało się na szczęście bez żadnych defektów. Ta ucieczka gdzieś wyklarowała się pod koniec pierwszego okrążenia. Odjechaliśmy i już narzuciliśmy tempo, także później kontrolowaliśmy sytuację. W ogóle się nie przygotowywałem, po prostu to jest moją pasją i jeżdżę <laughs> generalnie, jak mam czas.
Znajome tereny, cały czas ucieczka. Na pierwszym podjeździe się 6 osób zrobiła, że tak powiem, i potem ogień do mety. Nie no, Czesław to jest naprawdę kawał konia, że tak powiem kolokwialnie. Naprawdę mega. No jechał, wszyscy jechaliśmy równo i podziwiam naprawdę pana Czesława.
Na pewno ciekawa rywalizacja, ponieważ wystartowała duża grupa dobrze przygotowanych zawodników, tempo jazdy bardzo szybkie, ten peletonik się porwał. No i myślę, że jak na pierwszą imprezę tutaj rozgrywaną właśnie w Janowie Podlaskim uważam naprawdę duży sukces i organizacyjny, i też od strony już takiej sportowej, naprawdę bardzo wysoki poziom. Do Janowa przyjeżdżam wiele razy, ponieważ oprócz roweru, mojej wielkiej pasji, również moją wielką pasją są konie. Tutaj kupiłem kilka koni Arabów. No w ogóle kocham to miejsce, tutaj te tereny nadbużańskie naprawdę są bardzo, bardzo piękne. Stąd właśnie idea i pomysł, żeby właśnie tutaj poprzez sport promować jeszcze bardziej nie tylko konie, ale żeby właśnie ludzie przyjeżdżali tutaj na rowerach, żeby przyjeżdżali zwiedzać, żeby zatrzymywali się i myślę, że taka impreza na pewno będzie promowała ten region i pobudzi trochę turystycznie.